Captain Antilles.
Yes, Your Highness.
I'm placing these droids in your care. Treat them well, clean them up, have the protocol droids mind wiped.
What?
Hej, hej, przychodzę dzisiaj do Was z takim krótkim filmikiem, ponieważ jakiś czas temu, na początku marca, bodajże 5 albo 6 marca, miało miejsce specjalne spotkanie dla akcjonariuszy Disneya. No i tam oczywiście opowiadano o tym, co się będzie działo, jakie filmy Disney wyda, pokazywano fragmenty tych filmów, no i oczywiście pokazano fragmenty epizodu 9. Także od razu muszę Wam tutaj powiedzieć, uważajcie na spoilery, ponieważ no to, o czym teraz będę opowiadał, to są informacje sprawdzone. Oczywiście nie wiemy, czy one wszystkie będą w filmie, czy jakieś nie zostaną wycięte, natomiast no, są to informacje sprawdzone o tym, jak ktoś opowiedział, co tam widział na tym specjalnym pokazie fragmentów epizodu 9, także uważajcie na spoilery. No i to, co jest bardzo istotne, to są to właśnie fragmenty epizodu 9. To nie był trailer, aczkolwiek no, można tutaj się domyśleć, że spora część tych scen zostanie użyta w trailerze, który mam nadzieję zobaczymy już w kwietniu na Star Wars Celebration. Ja bardzo czekam na ten trailer epizodu 9. Myślę, że wy też. Także, żeby zbytnio nie przedłużać, opowieść jakiegoś gościa, tak naprawdę zebrana z jego tweetów, co on widział właśnie w takich wyrwanych z kontekstu scenach, to tak jak mówię, nie był trailer, to były właśnie pojedyncze sceny, niektóre jeszcze nieukończone, do końca nie miały wszystkich efektów specjalnych, no w każdym razie coś można z nich wyczytać, coś tu można zobaczyć. Zatem jedziemy z koksem po kolei. Pojawi się miecz świetlny Rey. Co prawda gość, który oglądał te fragmenty, nie pamięta, czy to był ten miecz świetlny odbudowany dokładnie tego zniszczonego miecza świetlnego Anakina. W każdym razie były sceny, gdzie Rey wykonuje jakieś akrobacje, no i ma w ręku miecz świetlny. Aczkolwiek też człowiek nie pamięta tego, jaki kolor miał ten miecz świetlny. Być może miał jeszcze niedorobione efekty specjalne ten miecz. O, więc nie wiadomo, jaki będzie miał kolor. I teraz bardzo istotna informacja, pojawi się łamacz blokady, czyli tak zwany statek cr-90, który oczywiście możecie pamiętać z początku epizodu 4. Tak, to jest ten statek księżniczki Lei, którym ona przylatuje na Tatooine, szukając Obi-Wana Kenobiego. No i tutaj widać oczywiście pierwszy fanserwis. J.J. Abrams, reżyser epizodu 9, musiał się absolutnie uśmiechnąć do fanów, czyli nawiązać do klasycznych Gwiezdnych Wojen, pokazać najbardziej klasyczny statek rebelii ruchu oporu. Co ciekawe, ów łamacz blokady będzie w hangarze, czyli najwyraźniej będzie nieużywany albo będzie czekał na użycie. Oczywiście nie wiemy, czy jest to ten sam statek, którym leciała księżniczka Leia, natomiast jest to ten sam typ statku. Pojawi się oczywiście Kylo Ren, który będzie przyglądał się hełmowi Vadera, oczywiście, ale będzie znajdował się w jakimś jasnym otoczeniu i tutaj najprawdopodobniej będzie znajdował się właśnie wewnątrz tego łamacza blokady, a hełm Vadera będzie w jakimś pudle, czy w jakimś kontenerze, w jakimś opakowaniu, coś takiego. I przez cały pokaz, przez wszystkie te fragmenty tego filmu Kylo Ren nie był pokazany w hełmie. Co dalej? Finn i Poe będą w kokpicie Sokoła Millennium i to będzie fajnie pokazane, bo będą razem, czyli rzeczywiście były jakieś informacje wcześniej o tym, że oni się znowu będą rozdzielać, że będą wykonywać różne zadania, natomiast no, będą w filmie sceny, w których oni są wszyscy razem we trójkę. Będzie oczywiście trochę akcji, czyli wybuch, który rozwala wszystkich szturmowców, najprawdopodobniej w jakimś hangarze. Być może, to jest mój domysł już tutaj, być może właśnie w tym hangarze, w którym się pojawia ten łamacz blokady. I dalej mamy scenę, w której jest pokazany Finn opuszczonym wnętrzu statku, znaczy we wnętrzu statku, który wygląda na opuszczone. Znowu, być może jest to ten łamacz blokady, który stoi w hangarze, czyli że nie wiem, bohaterowie znajdują statek księżniczki Lei, od którego tak naprawdę się cała przygoda zaczęła. Będzie pokazany Lando oczywiście, w tych fragmentach była krótka scena z Lando i co ciekawe, będzie Rey z kuszą Chewiego, czyli J.J. Abrams nawiąże do swojej własnej sceny z epizodu 7, kiedy to Han Solo zabrał na chwilę Chewiemu jego kuszę. Tym razem Rey będzie widoczna z kuszą Chewiego. I w pokazanej zajawce nie ma, czy nie było prawie w ogóle dialogów, aczkolwiek gdzieś tam było słychać, ktoś powiedział We are in this together, czyli siedzimy w tym wszyscy razem, nie wiadomo kto do kogo, nie wiem, czy autor nie poznał po głosie, czy nie pamiętał. Znaczy autor oczywiście opisu tego pokazu nie pamiętał, czy nie poznał po głosie, w każdym razie no, zauważył, że się prawie w ogóle dialog nie pojawia, tylko jakieś takie właśnie pojedyncze sceny. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie na ten temat. Naprawdę brzmi to bardzo fajnie. Mnie bardzo interesuje tutaj ten łamacz blokady, ten statek, no bo zauważcie, że jest to pierwszy statek, jaki w historii zobaczyliśmy w Gwiezdnych Wojnach w 77 na ekranie, jak księżniczka Leia ucieka przed krążownikiem Dartha Vadera. Także wygląda to niesamowicie. Być może to będzie jakaś kolejna rzecz, którą będzie próbował odzyskać ruch oporu. Także komentarze są do waszej dyspozycji. Piszcie, komentujcie, pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować kanał, żeby dać łapkę w górę. Koniecznie mam nadzieję, że będzie dużo łapek w górę. Pamiętajcie o tym, żeby wspierać kanał i żeby zajrzeć na stronę ossus.pl. Koniecznie. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym filmie na kanale Biblioteki Ossus. Dzięki wielkie. Pa, pa!